Cześć, dziś zaczynamy nową... Znaczy nie. Dziś zaczynamy drugi odcinek nasze, naszej gry Minecraft plus mody. Więc tak. W ostatnim odcinku zginąłem z tym tygrysem. Ale nie, poradziłem sobie z, sobie z nim, odrodziłem się i okazało się, że on sobie poszedł, więc jest dobrze. No nie, dobrze. Jest dobrze. Fuck. Dobra. Jest dobrze i, i, i trochę sobie tutaj pograłem. Zdobyłem dwa kurczaki. A i miałem jedną rzecz zrobić. Dźwięk, muzyka trzydzieści, dźwięk trzydzieści. Dobrze. Robimy sobie czterdzieści. Muzyka czterdzieści i będzie ok. Dobra. Wracamy sobie do gry. No tutaj raczej już nic nie powinno nam wejść, tak myślę. Właśnie nie mam żadnego węgla, nie mam z czego zrobić. Holender. Nie mam żadnego węgla, nie mam z czego zrobić nawet pochodni. To jest ten problem. Dobra, jutro rano sobie wyjdziemy. O, to dopiero jutro rano. Więc chyba, chyba zrobię cięcie. I, i, i poczekam do rana. I do was wrócę. To będzie dobry pomysł. Bardzo dobry. Więc wracam za chwilę. Cześć, do za chwilę. Dziś, dziś będziemy grać. Co ja gadam, Boże. O matko, pomyliłem się. Mm, jesteśmy po cięciu i tak, yy, kopłem się tutaj troszkę i znalazłem drewno i żelazo, ale kurde nie mam... Nie mam... O, nie mam... Yy, drewna, a kurde ten pieprzony to miałem tutaj drewno. Chyba, żebym się zrobił tak, żebym zrobił tak. Musiało być, musiało być kamienie. No. Tak. Ciach, ciach, ciach. Zakopiemy się daleko. Sobie tam wyjdziemy spokojnie. O, gdzieś tyle wystarczy. Będzie spoko, chyba. Żeby nas tutaj tylko nie śmiedzą. Bo mnie to by wkurzyło bardzo. Nie wiem, że to jest drugi level.
Dobra, tego, ten odcinek jest po prostu skończony. Kończę ten odcinek na tym, więc cześć.